Wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Sąd Okręgowy w Zamościu w składzie obecnym po rozpoznaniu w dnia 14 kwietnia tego roku i w dniu dzisiejszym sprawy Bartłomieja oskarżonego w akcie oskarżenia. Po pierwsze, oskarżonego Bartłomieja uznaje za winnego popełnienia dwóch pierwszych zarzuconych jemu czynów, które kwalifikuje z artykułu 148 paragraf 1 Kodeksu Karnego i ustalając, że czynów tych dopuścił się w krótkich odstępach czasu z wykorzystaniem takiej samej sposobności, skazuje go za ten ciąg przestępstw na mocy artykułu 148 paragraf 1 Kodeksu Karnego w związku z artykułem 91 paragraf 1 Kodeksu Karnego na karę 30 lat pozbawienia wolności. Po drugie, na podstawie artykułu 44 paragraf 2 Kodeksu Karnego orzeka przepadek dowodu rzeczowego w postaci siekiery Fiskars opisanego w wykazie dowodów rzeczowych na karcie 1620 akt pod pozycją 12. Po trzecie, oskarżonego Bartłomieja uznaje za winnego popełnienia trzeciego z zarzuconych jemu czynów, który kwalifikuje z artykułu 242 paragraf 1 Kodeksu Karnego i za czyn ten na mocy tegoż przepisu skazuje go na karę 6 miesięcy pozbawienia wolności. Po czwarte, oskarżonego Bartłomieja uznaje za winnego popełnienia czwartego i piątego zarzuconych jemu czynów, przy czym ustala, że zaboru opisanych tam pojazdów dopuścił się on nie w celu ich przywłaszczenia, lecz w celu ich krótkotrwałego użycia. Czyny te kwalifikuje z artykułu 289 paragraf 1 Kodeksu Karnego i ustalając, że czynów tych dopuścił się w krótkich odstępach czasu z wykorzystaniem takiej samej sposobności, skazuje go za ten ciąg przestępstw na mocy artykułu 289 paragraf 1 Kodeksu Karnego w związku z artykułem 91 paragraf 1 Kodeksu Karnego na karę 8 miesięcy pozbawienia wolności. Po piąte, na podstawie artykułu 91 paragraf 2 Kodeksu Karnego w związku z artykułem 86 paragraf 1 Kodeksu Karnego łączy jednostkowo wymierzone oskarżonemu karę pozbawienia wolności i wymierza mu łączną karę 30 lat pozbawienia wolności, zastrzegając na podstawie artykułu 77 paragraf 2 Kodeksu Karnego, że warunkowe zwolnienie oskarżonego nie można nastąpić wcześniej niż po odbyciu przez niego co najmniej 20 lat orzeczonej kary łącznej. Po szóste, na poczet wymierzonej oskarżonemu łącznie kary pozbawienia wolności na mocy artykułu 63 paragraf 1 Kodeksu Karnego zalicza mu następujące okresy rzeczywistego pozbawienia wolności w sprawie. Od dnia 3 lipca ubiegłego roku godzina 7:15, od dnia 7 października ubiegłego roku godzina 2:59 oraz od dnia 16 października ubiegłego roku godzina 18 do dnia dzisiejszego. Po siódme, zwalnia oskarżonego w całości od obowiązku zapłaty na rzecz Skarbu Państwa kosztów sądowych i ustala, że wchodzące w ich skład wydatki ponosi Skarb Państwa. Proszę usiąść, uzasadnię krótko wyrok. Jeśli chodzi o samo sprawstwo oskarżonego, to to nie budzi wątpliwości. To sprawstwo nie było kwestionowane.
Ani przez prokuratora, ani tym bardziej w szczególności przez obrońcę czy samego oskarżonego. Już na etapie postępowania przygotowawczego to było ono również oczywiste. Natomiast po przeprowadzeniu rozprawy wydaje się w ocenie sądu, przynajmniej od pierwszej instancji, że wyjaśnienia oskarżonego, który przyznał się do popełnienia wszystkich jemu zarzuconych jemu czynów, są tego rodzaju, że to sprawstwo wszystkich tych czynów nie budzi wątpliwości, z wyjątkiem dwóch ostatnich czynów. Mianowicie prokurator zarzucił oskarżonemu, że samochodów tych, które zabrał, dopuścił się zaboru tych samochodów w celu ich przywłaszczenia. W ocenie sądu pierwszej instancji a wyjaśnienie oskarżonego i inne okoliczności świadczą o tym, że ten zabór miał na celu ich krótkotrwałe użycie. Sam oskarżony mówi, po co zabrał te samochody. Chciał się tylko przemieścić. Nie zamierzał włączać ich do własnego majątku, co charakteryzuje kradzież w celu przywłaszczenia, a tylko zamiar krótkotrwałego życia. I tak pierwszy samochód porzucił wtedy, kiedy był ten pościg. Natomiast drugi samochód zostawił w Rzeszowie bez żadnego pościgu, więc to nie budzi najmniejszej wątpliwości, że taki był zamiar oskarżonego. Z tych względów sąd zmienił i opis tych czynów, i kwalifikację prawną tych czynów również. Zgodnie z tym, o co wnosił zresztą prokurator w mowie końcowej, sąd uznał, że tak dwa pierwsze zabójstwa, jak i dwa czyny polegające na zaborze tych samochodów były popełnione w warunkach ciągu przestępstw, albowiem były one w krótkich odstępach czasu z wykorzystaniem tej samej sposobności. Stąd też uznał, że są to ciągi przestępstw. Jeśli chodzi o karę, bo tak naprawdę w tej sprawie to jest sednem sprawy, bo okoliczności faktyczne nie są tutaj kwestionowane, oskarżony na rozprawie przyznał się do popełnienia tych czynów, nie kwestionował w zasadzie niczego. Nawet kiedy brat oskarżonego w swoich zeznaniach wypowiada jakieś kwestie dla niego niekorzystne, oskarżony mówi tak, brat ma rację. Niczego nie kwestionował. Dlatego też sąd przejdzie w tym momencie do kary. W ocenie sądu i oczywiście kary przede wszystkim za ciąg przestępstw, ciąg zabójstw, bo to są tak naprawdę sedno tej sprawy. To nie ucieczka w tej sprawie, to nie zabory samochodów, ale najważniejszą rzeczą są zabójstwa dokonane na ojcu i na bracie. Odwrotnej chronologicznej kolejności. Nie budzi wątpliwości, że skutek jest najtragiczniejszy tych czynów, jaki może być, bo to nie budzi wątpliwości. Nie budzi wątpliwości również to, o czym słusznie mówi prokurator, że dotyczy to osób najbliższych, ojca i brata. No, można powiedzieć tak, no, matka, można było jeszcze inaczej ocenić, ale są to osoby najbliższe. Nie budzi wątpliwości w świetle wyjaśnień oskarżonego, że nie było żadnego tak naprawdę powodu, nie było żadnego motywu usprawiedliwiającego działanie oskarżonego, bo oskarżony wycofał się z tej wersji, że były kwestie majątkowe, że były inne kwestie i z tego powodu dokonał tego czynu. Mówię, nie było tak naprawdę żadnego powodu. Mówię, ogarnęła mnie złość i tak zachował się, jak się zachował. Więc to nie budzi wątpliwości.
Te czyny są niewątpliwie tragiczne. Nie budzi wątpliwości też to, co mówi prokurator, że opinia publiczna domaga się surowego ukarania, co sąd musi mieć na uwadze, natomiast nie może być to najważniejsze przy wymiarze kary. Sąd ma tutaj również na uwadze okoliczności, które w tej sprawie zachodzą i muszą rzutować na to. Są to okoliczności niewątpliwie łagodzące, które sąd musi mieć również na uwadze. Jest to w pierwszej kolejności, chociaż nie najważniejsza, jest to uprzednia niekaralność oskarżonego. Oskarżony ma 35 lat, dotychczas nie był karany. Trzeba mieć to na uwadze. Ale przede wszystkim trzeba mieć na uwadze zachowanie się oskarżonego po popełnieniu tych dwóch pierwszych przestępstw. W tym postępowaniu, które niewątpliwie ułatwiło to postępowanie. Oczywiście bez przyznania się oskarżonego najprawdopodobniej, można zakładać z prawdopodobieństwem graniczącym z pewnością, doszłoby również do skazania za czyny, bo dowodów innych zgromadzonych w tej sprawie było nadto. Tym niemniej oskarżony ułatwił to postępowanie, nie negował swego sprawstwa, nie przerzucał odpowiedzialności na inne osoby, nie tworzył alternatywnego stanu faktycznego, nie wymyślał tutaj, że nie wiem, został zaatakowany i dlatego się bronił. Oskarżony przyznał się do tych czynów. Po pierwsze. Po drugie, samo zachowanie się po tym czynie. I tutaj sąd nie ma na myśli tej wycieczki na stację paliw, zakupu alkoholu i spożywania alkoholu, ale wykonanie przez oskarżonego telefonu i samodenuncjacja. To, że był poszukiwany, to jest inna kwestia. Oskarżony o tym nie wiedział. Natomiast sam zadzwonił na policję, sam zawiadomił o tych czynach, czekał na przyjazd policji, aż zostanie zatrzymany. To sąd musi mieć na uwadze. To niewątpliwie okoliczności wpływające na wymiar kary. W ocenie sądu prokurator zakwestionował żal, że nie był on szczery. Można mieć co do tego wątpliwości, czy zachowanie się oskarżonego kieruje tylko własne dobro, jest obliczone na zmniejszenie odpowiedzialności karnej, a w szczególności na zmniejszenie kary, czy jest to szczery żal. W tym zakresie można mieć pewne wątpliwości, ale takie wątpliwości nie da się usunąć. Należałoby tłumaczyć zgodnie z artykułem 5, paragraf 2 kodeksu postępowania karnego, więc interpretować na korzyść oskarżonego. Potem wydaje się sądowi, taka jest jego cena, że ten żal jest jednak chyba szczery. Wynika on również chociażby z zachowania się oskarżonego, kiedy był już tymczasowo aresztowany, mianowicie z podjętej przez niego próby samobójczej. Oskarżony przepraszał. Owszem, te przeprosiny nie zostały przyjęte. Chodzi oczywiście sądowi o przeprosiny dotyczące zabójstwa, bo to jest najważniejsze w tej sprawie. Nie chodzi o samochody. Te przeprosiny nie zostały przyjęte, tym niemniej przeprosiny zostały sformułowane i wydaje się, że są one szczere. Szczere. Te okoliczności w połączeniu z wiekiem również oskarżonego w ocenie sądu pierwszej instancji sprawiają, że orzeczenie kary wnioskowanej przez prokuratora, a zatem kary Tak naprawdę izolującej w zasadzie oskarżonego na zawsze ze społeczeństwa byłoby orzeczeniem kary niewspółmiernie jednak surowej. Istnieją pewne okoliczności, jak te, o których tutaj powiedziałem, które nakazują mieć przynajmniej nadzieję na poprawę oskarżonego i na orzeczenie wobec niego kary terminowej pozbawienia wolności. Nie kary dożywotniego pozbawienia wolności, która jest tak naprawdę, zastąpiła karę śmierci. Jest to kara dożywotniego pozbawienia wolności, a więc kara izolacyjna od społeczeństwa na zawsze jest karą w tych okolicznościach, w ocenie sądu, byłaby karą niezasadną, świadczyłaby tylko i wyłącznie o odwetowym charakterze kary. Dlatego też sąd nie zdecydował się na jej orzeczenie, natomiast uznał, że okoliczności obciążające, których jest tutaj aż nadto, bo oprócz tych, o których już powiedziano wcześniej, to również sposób działania oskarżonego z jednej strony, użycie tej siekiery z jednej strony, owszem, doprowadziło do stosunkowo szybkiej śmierci brata, ale również są dwie ofiary, trzeba mieć na uwadze. W przypadku ojca wydaje się, że można wnioskować przynajmniej twierdzenie o tym, że działaniom oskarżonego towarzyszył nagły zamiar, bo nie planował tego przestępstwa, wyszedł i doszło do tego zabójstwa. Zachowanie potem, podłożenie tego ręcznika pod głowę. Te okoliczności sprawiają, że zdaniem sądu kara 30 lat pozbawienia wolności, a więc kara najsurowsza, jeśli chodzi o kary terminowe pozbawienia wolności, będzie karą tutaj sprawiedliwą. I taką karę sąd za to przestępstwo wymierzył. Jeśli chodzi o kolejne przestępstwa, a więc samouwolnienie się z odbywania tymczasowego aresztowania, sąd uznał, że to sprawstwo jest niewątpliwe i uznał propozycję kary za tutaj złożoną przez prokuratora za słuszną. Dlatego też za ten czyn wymierzył karę wnioskowaną przez prokuratora, a zatem karę 6 miesięcy pozbawienia wolności. Podobnie dotyczy to kary orzeczonej za ciąg przestępstw z artykułu 289 paragraf 1 Kodeksu Karnego, a więc karę 8 miesięcy pozbawienia wolności. Mając na uwadze to, że siekiera będąca w tej sprawie dowodem rzeczowym służyła do popełnienia dwóch pierwszych przestępstw, z tych względów sąd orzekł, a stanowiła ona własność oskarżonego, sąd orzekł jej przepadek na podstawie artykułu 44 paragraf 2 Kodeksu Karnego. Z uwagi na to, że oskarżonego skazano jednym wyrokiem za dwa ciągi przestępstw i za przestępstwo osobne, należało w miejsce kar jednostkowych orzec wobec oskarżonego karę łączną. Karę łączną w takiej sytuacji można było orzec w istocie jedną z dwóch, albo karę 30 lat pozbawienia wolności, albo karę dożywotniego pozbawienia wolności, bo to też jest dopuszczalne, jeśli pamięć sądu nie myli, przez artykuł 88 Kodeksu Karnego. Ale zdaniem sądu kary te uboczne, tak to nazwę, a więc karę za samouwolnienie i za zabór samochodów nie są aż karami tak wysokimi, tak surowymi, a społeczna szkodliwość tych czynów nie jest aż tego rodzaju, by uzasadniać mogły orzeczenie dożywotniego pozbawienia wolności. Dlatego też na zasadzie Pełnej absorpcji orzeczono wobec oskarżonego karę łączną 30 lat pozbawienia wolności. Mając na uwadze to, że oskarżony w tej sprawie był tymczasowo aresztowany, rzeczywiście był pozbawiony wolności, może w ten sposób należy powiedzieć, sąd zaliczył oskarżonemu na poczet tej łącznej kary pozbawienia wolności okresy rzeczywistego pozbawienia wolności, a więc od czasu jego zatrzymania w dniu zdarzenia, nie cały okres tymczasowego aresztowania, ale do czasu jego samouwolnienia się ze szpitala w Radecznicy. Jak wynika z zapisu monitoringu, bo oskarżony, jak pamiętam, wyjaśniał, że około godziny 4 wyszedł, około 5 w sumie wyszedł z tego pomieszczenia, ale jak wynika z zapisu monitoringu, salę, gdzie oskarżony przebywał, opuścił on o godzinie dokładnie 2:59 dnia 7 października ubiegłego roku. Więc ten pierwszy okres od czasu zatrzymania do czasu samouwolnienia się, sąd zaliczył mu na okres zatrzymania, na okres orzeczonej łącznie kary, a nadto okres od jego ponownego zatrzymania, a więc to 16 października ubiegłego roku, jak wynika z dokumentów przedłożonych przez prokuratora już po pierwszej rozprawie o godzinie 18 do dnia dzisiejszego. Sąd, mając na uwadze charakter sprawy, mając na uwadze charakter czynów przypisanych oskarżonemu, w szczególności tych dwóch pierwszych czynów, tego ciągu zabójstw, uznał, że w tej sytuacji jest sytuacja szczególna, która uzasadnia określenie innych ram możliwości ubiegania się przez oskarżonego o warunkowe przedterminowe zwolnienie z odbycia kary pozbawienia wolności. Stosowne przepisy kodeksu karnego przewidują, że w przypadku orzeczenia łącznej kary 30 lat pozbawienia wolności oskarżony mógłby się ubiegać o warunkowe przedterminowe zwolnienie z odbycia reszty kary po odbyciu przez niego kary 15 lat pozbawienia wolności. W ocenie sądu byłby to okres zbyt mały w tych okolicznościach i dlatego zastrzegł okres surowszy, a więc okres 20 lat pozbawienia wolności. Taką karę w ocenie sądu oskarżony po prostu musi odbyć, niezależnie od tego, od zachowania się jego w zakładzie karnym, od jego prognozy co do dalszego zachowania się. Taką karę musi odbyć, dlatego też orzeczono jak w punkcie 5 wyroku. Wreszcie mając na uwadze sytuację majątkową oskarżonego, sąd na podstawie artykułu 624 paragraf 1 Kodeksu Postępowania Karnego zwolnił go z obowiązku zapłaty na rzecz Skarbu Państwa kosztów sądowych i ustalił, że wydatki poniesione przez Skarb Państwa w tej sprawie ponosił będzie Skarb Państwa. Wyrok ten jest wyrokiem nieprawomocnym. Jeżeli strony nie zgadzają się z tym wyrokiem, mogą w terminie 7 dni od dnia dzisiejszego złożyć wniosek o sporządzenie pisemnego uzasadnienia wyroku i doręczenie im odpisu wyroku wraz z uzasadnieniem, a następnie w terminie 14 dni od otrzymania wyroku z uzasadnieniem wnieść apelację do Sądu Apelacyjnego w Lublinie za pośrednictwem tutejszego sądu, przy czym odniesieniu do oskarżonego czy do oskarżyciela posiłkowego, bo on również może wnieść, choć jest nieobecny na tej sali, W odniesieniu do nich istnieje tak zwany przymus adwokacki, a więc apelacja musi być podpisana i sporządzona przez adwokata lub radcę prawnego. Czy oskarżony zrozumiał wyrok?
Tak, zrozumiałem.
Czy zrozumiał pouczenie? Czy chce o coś zapytać?
Chciałbym podziękować za daną mi szansę.
W takim razie zamykam rozprawę, to wszystko. Proszę odprowadzić oskarżonego.